Hejka, witajcie na moim kanale. Jestem Fabi i zapraszam Was do oglądania. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje prezenciki, jakie dostałem na czwarte urodzinki. Chodźcie, otworzymy je razem.
To wyciągaj, Fabianek, pokaż, co tam dostałeś. Co to jest?
Teraz i dron i policja.
Tak? Pokaż do kamery, jakie to jest, na ile to jest lat? Pokaż. Piszę tam z drugiej strony, pokaż.
Na 5,
A ty ile masz teraz?
4, no.
Ale dasz radę, nie? No to super. I co tam jeszcze dostałeś innego? Teraz co tutaj dostałeś? Wow, jaki zestaw! Jaki to zestaw, powiedz, jest?
Straż.
Wow, podoba ci się.
I helikopter.
Pokaż do kamery, pokaż. Ja cię, będzie.
Nie mogę to unieść.
Takie jest ciężkie?
No. Ja widzę, gdzie mam iść.
Dobra, to odłóż teraz. Co tutaj dalej mamy jeszcze? Pokaż. To co to jest?
Wielkie auto i motory. Palą gumę.
Na ile lat to jest?
6.
Podoba ci się?
Mhm. Teraz dostałem Lego Straż.
A to co to jest?
Karetka.
Znowu Lego?
Tak.
Ty lubisz Lego, co?
No, to dla 4 latka.
O, to chyba sam dasz radę, nie?
Mhm.
Mhm. Chyba mocniej musisz.
Tak?
Mhm. Wow!
Latają. Hej, baloniki, stójcie!
No
Bo ja biegam sobie tylko. Co? Zatrzymałem się. I teraz mam taki strój. Na, na, na.
F, A, B, I, A, N. Fabian.
Wow.
9.
O kurczę, super, no. I jeszcze co masz do tego?
Skarpety i spodnie.
Super. Podoba ci się?
Mhm.
Dobra. Założysz go na trening?
No.
Okej. No i pokazuj, co tam jeszcze dostałeś. A to, co to jest tutaj?
Samolot żołnierski. Super. Bardzo mi się podoba. Dobra, i wyjmujemy instrukcję i składamy. Super były te moje urodziny. Zaraz będę miał kolejne żołnierskie. A wy jakie chcecie mieć urodziny? Trzymajcie się cieplutko, subskrybujcie nasz kanał. Jak wam się podobał film, to dajcie łapkę w górę. Pa!